Tutaj.
Mhm. To było tutaj, nie?
Mhm.
Mhm. O! Patrz, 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 patrz.
Jesteś tutaj z nami? Tu mieliśmy przyjść?
K2, K2. Delikatnie.
Odpowiedz na piramidzie.
Dwójka z powrotem. Tak.
Mamy. To dalej ty, strażniku?
Ej, co jest grane tu? Ja cały czas, słuchajcie, mnie jakieś muchy obchodzą tutaj. Czy byłeś strażnikiem tego miejsca? I czy to jesteś ty? To jest ta sama energia, z którą ja rozmawiałam? Pilnujesz tego miejsca dalej?
Coś chodzi cały czas za nami.
Odpowiedziałeś mi na różdżkach, że ty nie wiesz, czy nie żyjesz. Chyba nie. Nie masz świadomości takiej w tym momencie.
Mhm.
Dalej myślisz, że tu jesteś i
K2.
Mhm.
możesz robić krzywdę. Prawda? Mhm. Czy to ty chodzisz za nami? Stąd się biorą te muchy na mnie? Czy to jesteś ty?
Czy to twoja sprawka?
Czy to jest twoja energia? Odpowiedz proszę na piramidzie. Jak tylko zrobi się niebiesko, odpowiedz.
Cały czas coś za nami.
Zapraszam.
Tak, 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 tak.
Ale to... A czemu to się... Aha, okej.
Kalibruje się.
Odpowiedz teraz proszę na moje pytanie, które zadałam przed chwilką. Czy muchy, które siadają na mnie, to jest twoja sprawa? To jest twoja zła energia. I chcesz nam wyrządzić krzywdę tutaj po prostu. Wpływasz na nas. Wszystkich. Patrz, nie chcę odpowiedzieć. Albo potrzebuję czasu. Odpowiedz proszę na tej piramidzie. Tak czy nie?
Porozmawiaj z nami.
Chcesz nas przegonić?
Taka cisza, nie? Tak jakby odeszło.
Mhm.
Nawet na bębnach przestali grać.
Nawet na bębnach przestali grać, no.
Mhm.